Niedziela rano, więc witam się z wami z kempingu Łęg. Wiecie, jak to mówią? Nie śmiej się, dziadku, z czyjegoś przypadku. Ja dzisiaj jeszcze do swojego głosu mam daleko, ale posłuchajcie, Maria.
Czemu już mi się trochę naprawił?
Podzieliłam się dzisiaj z nim swoim antybiotykiem, ale jutro musi zasuwać do lekarza i dostać ten sam dla siebie i oddać mi mój, bo <clears throat> muszę doleczyć to moje gardło do końca.
Ja myślę, że to powinno być zorganizowane tak, że Asia powinna iść do lekarza, powiedzieć tak, że podzieliła się z mężem i żeby wypisał jej dodatkową dawkę.
Nie, tak to nie działa. Tak to nie działa, musi iść sam. No a my to słuchajcie, zaczynamy tutaj śniadanie. <clears throat> Mario kupił rano tutaj taki serek <clears throat> wiejski. Pani chyba nosiła, tak? Twarożek?
Ta pani, co wczoraj oscypki nosiła, oscypki pyszne, tu jeszcze zostało parę. Po 3 zeta i makaronik by po 10. A dzisiaj przyniosła mi ten
Twarożek.
twarożek ze szczypiorkiem od razu. Asia się tam doszykuje szczypiorku, ale pani mówiła, że jest dużo.
<clears throat> No nie widać, żeby było dużo, ale może jest więcej. Więc zjemy. Rowery się ładują z tyłu.
Już się nie ładują, już naładowane.
Tak? No to super. No i opracujemy sobie trasę na dzisiaj i gdzieś sobie zaraz ruszymy. A kemping wygląda o poranku tak. Słuchajcie, było wczoraj bardzo cicho, bardzo spokojnie, także swobodnie.
Ale chłodno się zrobiło wieczorem.
<clears throat> Tak,
Myśmy uciekli do kampera wieczorem.
ale bez jakichś, wiecie, hałasów. Ogniska sobie ludzie palili na tych szalach, bo nie pali się już ich normalnie na gruncie, tylko na szalach. Dla nas niestety szali brakło, więc musieliśmy się ewakuować do środka, bo zrobiło się chłodno. Tak to byśmy pewnie posiedzieli dłużej na zewnątrz. Ja muszę zmienić miejsce, bo nie mamy rozłożonej rolety,
Markizy.
więc razi mnie bardzo słońce i jest bardzo ciepło. Prawda?
No powiem, że nie wiem, ile może być, ale z 24, 26 już może być.
No, dobra.
To słońce jest takie niemrawe, ale przypala.
No to co? No to zabieramy się za jedzonko.
To idziemy troszeczkę po kempingu, przejdziemy. Pokażemy wam, bo kemping Łęg troszkę się zmienił. Może nie tak się zmienił, że nasadzone drzew i tak dalej, czy przybyło parcel, nie o to chodzi. Tu się akurat nic nie zmieniło, poza tym, że drzewa są większe, ale otrzymał nowe sanitariaty i powiem wam, że bardzo duża inwestycja, zarówno damskie, jak i męskie. Dodatkowa zmywalnia, pięknie czysto w środku.
Ale przejdziemy się też po kempingu, bo powiem Wam, że początek wakacji, bo dzisiaj mamy 29 czerwca i załóg jest bardzo dużo. Tu co prawda też koło nas było wczoraj mnóstwo ludzi, ale widzę, że dzisiaj się już poskładali i wyjechali. Słuchajcie, my za kampera i za dwie osoby zapłaciliśmy 100 chyba 3 zł albo 104 zł z prądem, z bezpiecznikiem 10 amper. I tu pytaliśmy się z właściciela dzisiaj, czy możemy zostać jakby dłużej. Można sobie przedłużyć tak zwane półdniówki za 50% ceny. To jest chyba dobre, nie?
No wolę na pewno tak zostawić kampera czy tam przyczepę i zawsze jest to bezpieczniejsze niż zostawiać gdzieś na parkingach, na których i tak muszę zapłacić.
Bo idziemy na...
A tu dodatkowo mam podłączenie do prądu, więc lodówka wszystko chodzi, nie?
Znaczy normalnie też wychodziła, bo tylko wychodziła z gazu. 4 lata temu dokładnie staliśmy w tym miejscu. Tu stałem ja ze swoją przyczepą, z Asią, a tu stał Krzysiu z Madzią. A tu były toalety wcześniejsze, te kontenerowe. Te kontenerowe. A teraz pokażę Wam, jak wygląda tu sanitariat. Czyli mamy miejsce do zmywania naczyń. Zrzut toalety chemicznej. Tu mamy toaletę dla niepełnosprawnych. O, zamknięta, pewnie trzeba kluczyk. O, może wejdę do męskiej. Idziemy zobaczyć, co jest dalej. Tu mamy piękną kuchnię. Mamy kuchnię.
Ja się bardzo cieszę, że mają kamery, bo mogą sprawdzać, kto zostawia taki nieład po sobie.
No tak, no tak. Ci, którzy przyjeżdżają pod namioty, no to mogą skorzystać właśnie z kuchni i mogą, że tak powiem, jest wspólna lodówka. I od tej strony. O, i tu można sobie przechować rzeczy. Tu mamy wodę, gdzie możemy napełnić kampera. A jeszcze patrzę, gdzie jest ten. A, i to mamy punkt, czyli do wylewania kota i do płukania. Czyli jest taki niewielki słupek. Camp point. U was też jest w damskim 5 toalet i 5 pryszniców?
Chyba tak.
Chyba tak. Tyle fajnie jest na tym kempingu, że jest mnóstwo takich wnęk zielonych, gdzie można stosować swojego kampera czy namiot. To akurat też nasi widzowie.
Dużo kamperów, ale dużo namiotów też, nie? Dużo przyczep, dużo namiotów. Bardzo dużo namiotów.
Bardzo dużo namiotów. Tu jest chyba faktycznie takie miejsce, gdzie dużo ludzi przyjeżdżać lubi z namiotem. Bo to jest taki kemping bardzo blisko natury. Czasami ludzie krytykują, że są tam kempingi, które są wykostkowane i tak dalej. Nie, słuchajcie, każdy kemping ma swój urok i inną specyfikę, a ten jest właśnie taki zielony, blisko natury.
I inną specyfikę.
Tu stoicie tak jak chcecie.
Czy nieregularny, nie ma parceli.
Tak, więc to też jest fajne. Jest to na pewno alternatywa. Aczkolwiek taki kemping na przykład jak no Gorący Potok, to ja sobie <laughs> nie wyobrażam, żeby miał być w takiej formie, kiedy my tam generalnie przyjeżdżamy spędzać czas na tej strefie basenowej, a
A camper park jest tylko jakby
przyjeżdżając na sam kemping, no to po prostu chcemy mieć czysto, schludnie, szybko wejść, zrobić tam coś do jedzenia czy coś tam i wracać z powrotem na baseny. Tu jest inaczej, tu cały dzień spędzamy na zewnątrz, więc ogrom tej zieleni jest jak najbardziej i to tu jest właśnie fajne. Mi się wydaje, że utrzymanie takiego kempingu w takim, wiecie,
taki trochę dziczy, tak?
tak, jest na pewno trudniejsze niż takiego schludnego, ładnego, uporządkowanego, nie?
No tak, no bo tu trzeba i wyciąć, i podkosić trawy tak samo, a tam się po prostu puszcza kosiarkę i ona sobie chodzi, czy pan ją pcha i tą trawkę kosi, a tu jednak trzeba podciąć i gałęzie, żeby te przejazdy były. Wiadomo, sprzęt jest
Ale nawet, wiecie, utrzymać w czystości sanitariaty to jest dużo ciężej na takim kempingu.
coraz większy, więc jakby trzeba podcinać te drzewa, żeby mógł przejechać. No ale spoczko. O, hamaki.
Tu też mamy, widzę, sanitariaty.
No to są te, które były wcześniej tam chyba. Takie szale do palenia można pożyczyć. Słuchajcie, daje się kaucję w recepcji 100 zł. Drzewo się kupuje za 25 zł za worek i można zapalić ognisko. W takiej bliskości do rzeki już są pierwsze te parcele namiotowe. I tu teraz sobie schodzimy. Fajne głazy.
Prawie wpadłam, a ty zamiast mnie ratować, to stoisz na wodę patrzysz.
Nie, ja nagrywam. Jak wpadniesz. Fajne jakie spiętrzenie, nie? Wodospadzik mały. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobają takie kempingi nieregularne, które nie mają przydzielonych parcel. Czy cenicie sobie na przykład odpoczynek na takim kempingu, czy wolicie jednak takie kempingi bardziej zorganizowane? Wrzucam temat do rozmów, niech większość, że tak powiem, wypowie się w temacie. No i co? Zostawiamy kamperka, przedłużyliśmy sobie o pół dniówki jeszcze, wsiadamy na rowerki, ja na RCB Asiula na Engłę i śmigamy. Dzisiaj śmigamy tą traską do Nowego Targu. Może się uda, zobaczymy. Tu akurat nie sąsiad nam podpowiedział, że był wczoraj. Jedziemy zobaczyć, jak ta traska i czym się różni od Velo Czorsztyn. Toru już szyliśmy. Teoretycznie Navi pokazuje trasy na 55 minut. No zobaczymy, czy faktycznie tyle wyjdzie. Mamy 600 metrów od kempingu. No i co? Śmigamy. U mnie jedyneczka jak zwykle. Trochę też chcę popedałować. Asiula przede mną. Na Engłę ciągnie. Dzisiaj ma pełną baterię, więc może nie będzie narzekała. Mamy rozwidlenie na Nowy Targ. Jedziemy tu pomiędzy tymi czerwono-białymi, słuchajcie, bandami w stronę Dębna. Piękne okolice. Tak wczoraj mówiłem, też dużo inwestycji z tej strony widać. Także naprawdę jest tu gdzie wynajmować. Wczoraj po tej trasce 28-kilometrowej, bo chyba tyle wyszło, musiałem ten rowerek trochę podokręcać, bo delikatnie się pedał poluzował, ale to w instrukcji pisało, że po pierwszej takiej trasie trzeba po prostu poświęcić trochę czasu i go podkręcać. I dokładnie tak zrobiłem. Na wszystkich trasach są takie mopy porobione, łącznie z tym, że są jakieś narzędzia podstawowe do rowerów, że nawet jak wam się coś stanie, to można sobie coś podokręcać i tak dalej. Jest pompka, więc można dopompować. Pijemy wodę. Mamy 7 km za sobą. 7 km przejechane. Jedziemy cały czas wzdłuż właśnie tu Dunajca. Dunaj jest widać tam na wprost. Słuchajcie, fajnie jest.
Nawet toaleta tu jest.
Tak, segregacja śmieci, taki toj, toj stoi.
Patrzcie się, czy nie ma tej mapy, jest tam.
Tu jest toj, toj. A tu nawet, słuchajcie, grill jest. Czyli można sobie zapalić grilla, tylko skąd tu kurde ten? Chyba na rowerze nie wozicie węgla, moi drodzy. Bo ja nie mam zwyczaju wozić węgla drzewnego na rowerze. W ogóle to mało jeżdżę na rowerze, ale jak już jadę, no to raczej bierzemy wodę i coś innego. Rowerki się fajnie sprawują. Asia na Engłę nie narzeka, absolutnie. Super jej się jedzie. RCB też, powiem wam, testuję i naprawdę radzi sobie bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie. Już pokazuję wam mapę.
Przejeżdżaliśmy koło tego kościółka. To przed chwilą przebitkę zrobiłem tego kościółka. Kościół drewniany w Dębnie. Dobra, zobaczcie, my jedziemy z kempingu. Kemping mamy tu. Kemping mamy tu, także przejechaliśmy ten odcinek. Tu jest ten kościółek w Dębnie właśnie. I jesteśmy teraz na Charkowej. Czyli tu mamy. Tu mamy ten... Czyli dojeżdżamy tu do Łopusznej. I tu nam zostaje do Nowego Targu wtedy 4,5 i 3 czy 4. Zobaczymy, bo tu nam znajomy mówił, że tu jest normalna droga. Jak coś, no to nie wiem, czy się zdecydujemy. Jak będzie mały ruch, to może pojedziemy, a jak nie, to się po prostu jakoś wrócimy. Chyba zaczęło padać. Może się wrócimy na tę mopa z powrotem, nie? Przeczekamy tamto. Kółko łowieckie. Nowy Targ zaliczony. Teraz sobie siedliśmy tu na ławeczce, o konkretnie na tej, z takim widoczkiem i wracamy na kemping, bo zobaczcie, robi się tak jakby trochę burzowo. O, i myślę, że trzeba będzie pomału zmykać. Widzicie, kto tu pedałuje? Ja mam 100% baterii, a moja żonka już ma kreseczkę mniej.
Ja chciałam powiedzieć, że ja te kreseczki to mam dwie mniej, bo ta jedna to zaraz znowu zniknie, ale <clears throat> ta trasa akurat nie wzdłuż Dunajca jest po takiej bardzo płaskiej i równej powierzchni. Słuchajcie, Mariusza rower ma większe koła, więc on po prostu jedzie, ja muszę więcej pracować, żeby mu dotrzymać tempa po prostu.
Tak jest, tak se to tłumacz. Zapiernicza sam. Aha. Czyli twój silnik elektryczny musi więcej pracować.
<laughs> Ja muszę więcej pracować i mój silnik też, więc zużywamy więcej baterii, ale wczoraj jak były te w górę i w dół wyjazdy i zjazdy, no to tam tak łatwiej mi było trzymać tempo, no bo wtedy nie było takiej różnicy, czy masz większe, czy masz mniejsze koła.
Ty nie robisz nic.
A dzisiaj no to czuć trochę, że muszę się więcej napracować.
Ja powiem tak. Przytaknijcie i niech se tak to tłumaczy. A po rowerku mamy pierożki.
Pierożki od mamusi, bo ja oczywiście takich rzeczy to nie robię.
<laughs> Ciekawe, kiedy ci ten dziecko powie, że pierożki od mamusi, bo ja takich rzeczy nie robię.
Babcia robi na razie.
A, okej.
I niech robi.
Jak najdłużej.
Babcie <clears throat> są dopiero głównie zastąpione. A ja póki co jeszcze babcią nie jestem.
Ja. To prawda.
No. Bo mam czas, żeby się nauczyć.
Słuchajcie, 31 km zrobione. Rowerki fajnie się sprawowały. Fajnie spędziliśmy czas. Teraz, kurczę, odpoczynek, jest godzina 15:20. Posiedzimy sobie jeszcze za 2-3 godzinki i startujemy do domu coś popracować.
Aż się boję wracać.
Taki bałagan masz?
No.
No.
No, <laughs> naprawdę się boję wracać.
Przyjechaliśmy z Włoch, tylko wszystko zostało zniesione do domu. Szybka pralka poszła, suszenie i długa na Łęg. Słuchajcie, my żeśmy już wyjechali z kempingu. Bardzo fajny weekendzik. Aktywny weekendzik. A się jeszcze idzie tu tylko śmieci wyrzucić, bo przy wyjeździe akurat nie z Łęgu mamy tutaj śmietnik, tu są jeszcze dodatkowe sanitariaty. Słuchajcie, na terenie kempingu macie jeszcze sklep, macie budkę z lodami, no i przede wszystkim bardzo miłą recepcję. Dziękujemy właścicielom kempingu też za szybkość działania. Błyskawicznie wszystko się odbywało. Jak się dzwoniło po kluczyk do skrzynki, jak się chciało podłączyć, to błyskawicznie ktoś był, także naprawdę fajnie kemping tutaj prosperuje. Moi drodzy, my lecimy dalej w trasę. Dzięki, odwiedzajcie Łęg.
I stand here calling at your door, yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.